Dlaczego uważam, że to jest moment taki zwrotny? Dlatego, że nadchodzą nowe trendy technologiczne, które są mocniejsze niż kiedyś. Cloud, quantum, sztuczna inteligencja. I teraz Polska musi zrobić następny taki skok, żeby przenieść się w tym takim łańcuchu wartości, czyli żebyśmy mieli serwisy jeszcze mądrzejsze i przejmowali w pełni procesy takie, które kiedyś były w centralach dużych firm. Rzeczywiście świat się staje mniej globalny z bardzo dużych liczby powodów politycznych głównie, ale to powoduje, że regionalna integracja jest jeszcze silniejsza. Więc Polska już ma bardzo mocną pozycję w Unii Europejskiej i powinna grać paradoksalnie na takiej karcie, że nie chcemy przenosić pracy, czy nie chcemy dostarczać usług, nie wiem, z Azji, z Indii, tylko lepiej się czujemy, jeżeli to jest jednak w naszej geografii, w naszych ramach prawnych, w naszej strefie czasowej. I ja myślę, że taka nasza mądrość polega na tym, żeby przyciągać umiejętnie bardzo dobrych ludzi, ale także, żeby prowadzić ich w taki sposób umiejętny. Czyli kiedyś wydaje mi się, że to było bardziej taki model taki fabryczny, czyli przywiązywaliśmy większą wagę do procesów, do powtarzalności, do takiej doskonałości operacyjnej. To jest dobre przy prostych usługach. Natomiast w tej chwili musimy mieć model przywództwa, który jest taki bardziej zwinny, który jest bardziej nastawiony na innowacje, na poszukiwanie zmiany i który paradoksalnie czasami kwestionuje to, co robiliśmy wcześniej. Więc wygramy, jeżeli będziemy w stanie spojrzeć krytycznie na to, co robiliśmy i zastanowić się, gdzie idziemy dalej.